Dziwne odgłosy dochodzące z ciemnego podwórka, słabo oświetlony podjazd i wejście stwarzają niebezpieczeństwo potknięcia. Oświetlenie zewnętrzne jest skandalicznie drogie, ciężkie do zainstalowania i zużywa tony energii elektrycznej. Kogo w tych czasach na to stać? Potrzebujesz Panta TrioSolar. To w pełni automatyczna, wielofunkcyjna lampa słoneczna o dużej mocy, zapewniająca ultrajasne światło na zewnątrz. Panta TrioSolar to niedrogie, zaawansowane rozwiązanie zapewniające większe bezpieczeństwo. Panta TrioSolar jest wyposażona w bardzo czuły czujnik, który wykrywa nawet najmniejszy ruch. Wszystkie ciemne obszary natychmiast stają się jasno oświetlone. Wreszcie wszystko zobaczysz. Panta TrioSolar wykorzystuje potężną moc słońca i jest bardzo łatwa w użyciu. Zamontuj na dowolnej ścianie lub w ziemi w kilka sekund. Idealnie przyjazna dla środowiska i bez dodatkowych kosztów. Bez drogiej energii elektrycznej i okablowania. Bardzo czuły czujnik wykrywa ruchy w promieniu siedem i pół metra. Teraz siedemdziesiąt cztery wysokiej jakości diody L E D oświetlają swoim niesamowitym blaskiem do stu metrów kwadratowych Twojego ogrodu praktycznie tak jasno jak w dzień. Panta TrioSolar zachwyca swoimi trzema niezależnie wielokierunkowymi panelami świetlnymi. Bez względu na miejsce, w końcu masz światło dokładnie tam, gdzie chcesz. Panta TrioSolar wystarczy tam, gdzie w innym przypadku potrzebne byłyby trzy lub cztery światła. To genialne! Panta TrioSolar świeci tak długo, jak tego potrzebujesz. Posiada również tryb bezpieczeństwa, a także tryb powrotu do domu. W trybie bezpieczeństwa Panta TrioSolar włącza się ze stuprocentową jasnością przy każdym ruchu i wyłącza się po trzydziestu sekundach braku ruchu. W wygodnym trybie powrotu do domu Panta TrioSolar włącza się ze stuprocentową jasnością przy każdym ruchu i przyciemnia do komfortowego oświetlenia nastrojowego po trzydziestu sekundach. Pozostaje włączony przez pięć minut, a następnie Panta TrioSolar ponownie automatycznie się wyłącza. Nie będziesz musiał o niczym myśleć. Dodatkowo wbudowany czujnik światła dziennego zapewnia maksymalną efektywność energetyczną, ponieważ światło świeci się tylko wtedy, gdy jest ciemno. Panta TrioSolar dostarcza darmowe światło rok po roku i kosztuje zero przecinek zero zero złotych. Najwyższej jakości panel słoneczny zamienia światło słoneczne w energię w ciągu dnia, a wbudowany akumulator przechowuje ją do użycia w nocy.
Mamy duże podwórko i naturalnie w nocy jest tam bardzo ciemno. Elektryk chciał fortunę za instalację systemu oświetleniowego. Teraz praktycznie nic nie wydałem na kompletny system oświetlenia z czujnikiem ruchu, a koszty prądu? Zero.
Dużo podróżuję służbowo. Czasem wracam do domu późno w nocy i zawsze było tak ciemno. Teraz automatycznie zapala się lampa i jest jasno jak w dzień. To fantastyczne.
Panta TrioSolar jest łatwa w montażu. Wystarczy zamontować ją za pomocą wkrętu lub użyć wygodnego kołka. Zrobione! Panta TrioSolar jest odporna na warunki atmosferyczne, świeci nawet podczas deszczu, nawet kiedy temperatura spada poniżej zera, a więc także zimą, kiedy pada śnieg. A teraz pokażemy Ci ogromną moc oświetlenia Panta TrioSolar podczas testu efektywności. Po lewej widać standardowe oświetlenie słoneczne, a po prawej widać Panta TrioSolar. Nasz dron ujawni prawdę z góry. Zobacz tę moc oświetlenia. Porównanie wyjaśnia sprawę. Panta TrioSolar niepokonanym mistrzem oświetlenia. Posuniemy się jeszcze dalej. To, co teraz zobaczysz, jest absolutnie niesamowite. Zainstalowaliśmy Panta TrioSolar na słupku od bramki. Dron już się podnosi, a my pokażemy Ci całą okolicę z lotu ptaka. Spójrz na to. Panta TrioSolar oświetla prawie połowę boiska piłkarskiego bez elektryczności, bez żadnych kabli, ale z niewiarygodnie mocną jasnością sześciuset lumenów. Panta TrioSolar wystarczy tam, gdzie w innym przypadku potrzebne byłyby trzy lub cztery światła. To genialne!
Mamy naprawdę duże podwórko. Nie można było wszędzie mieć światła. To byłoby zbyt drogie.
Teraz jest po prostu idealnie. Wychodzisz na zewnątrz i wszystko jest jasno oświetlone.
I nic to nas nie kosztuje.
To fantastyczne.
Koniec z drogim okablowaniem lub bateriami. Koniec z płaceniem pięciuset złotych za prąd. Raz zainstalowana Panta TrioSolar zawsze będzie samowystarczalna. Przyjazna dla środowiska i bez kosztów energii elektrycznej. Wykorzystuje tylko potężną moc słońca. Zainstaluj ją tam, gdzie wytrzymały wysokiej jakości panel słoneczny może przechwytywać promienie słoneczne. Z łatwością dostosuj trzy niezależnie regulowane panele świetlne do swoich potrzeb. W końcu będziesz mieć światło dokładnie tam, gdzie go potrzebujesz. I obejmuje ono powierzchnię do stu metrów kwadratowych. Panta TrioSolar ma dodatkową funkcję bezpieczeństwa. W trybie bezpieczeństwa każdy ruch aktywuje potężne, ultrajasne światło Panta TrioSolar, odstraszając w ten sposób intruzów. Dzięki temu poczujesz się bezpieczniej w swoim domu.
Wracasz do domu ze swoimi dziećmi w ciemności, wysiadasz z samochodu i wtedy automatycznie czeka na ciebie jasne światło. Od razu czujesz się bezpieczniej.
Od teraz najjaśniejsze światło dostajesz za darmo tam, gdzie go potrzebujesz. Z Panta TrioSolar. Zadzwoń od razu i zamów Panta TrioSolar, potężną, wielofunkcyjną lampę, która zapewnia nieskończoną ilość darmowego światła przez lata. Z wygodną dostawą do Twojego domu w okazyjnej cenie. Otrzymasz w pełni wyposażoną Panta TrioSolar i trzy niezależnie regulowane panele świetlne, aby zapewnić maksymalne oświetlenie tam, gdzie chcesz. Ultraświetlną moc siedemdziesięciu czterech diod L E D i sześciuset lumenów oświetlisz powierzchnię do stu metrów kwadratowych. Wysokiej jakości silikonowy panel słoneczny do super szybkiego ładowania w ciągu dnia. Czujnik ruchu i zasięg działania do siedmiu i pół metra.
Tryb bezpieczeństwa i tryb powrotu do domu automatycznie wyłącza się, gdy nie ma ruchu. Oraz wyjątkowo energooszczędny czujnik światła dziennego. Panta TrioSolar to wysokiej jakości, odporna na warunki pogodowe i wytrzymała lampa solarna. Upał, deszcz, śnieg i mróz nie stanowią problemu. Otrzymasz także elementy montażowe i wygodny kołek do podłoża gratis. Pomyśl o tym. Zwykłe oświetlenie zewnętrzne wymaga pracochłonnej instalacji i jest drogie, a do tego musisz płacić za bieżące koszty energii elektrycznej lub baterii. Z łatwością zapłacisz tysiąc złotych albo więcej. Ale Panta TrioSolar jest łatwa w instalacji. Działa rok po roku bez ponoszenia żadnych dodatkowych kosztów. Więc nie czekaj dłużej, zafunduj sobie najlepszą wielofunkcyjną lampę solarną i wreszcie zapewnij swojemu domowi zapierające dech w piersiach jasne światło i więcej bezpieczeństwa. Wygodnie złóż zamówienie online na w w w kropka t v okazje kropka p l. Nasi konsultanci czekają na Ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Z przyjemnością doradzą i przyjmą Twoje zamówienie. Dziwne odgłosy dochodzące z ciemnego podwórka, słabo oświetlony podjazd i wejście stwarzają niebezpieczeństwo potknięcia. Oświetlenie zewnętrzne jest skandalicznie drogie, ciężkie do zainstalowania i zużywa tony energii elektrycznej. Kogo w tych czasach na to stać? Potrzebujesz Panta TrioSolar. To w pełni automatyczna, wielofunkcyjna lampa słoneczna o dużej mocy, zapewniająca ultrajasne światło na zewnątrz. Panta TrioSolar to niedrogie, zaawansowane rozwiązanie zapewniające większe bezpieczeństwo. Panta TrioSolar jest wyposażona w bardzo czuły czujnik, który wykrywa nawet najmniejszy ruch. Wszystkie ciemne obszary natychmiast stają się jasno oświetlone. Wreszcie wszystko zobaczysz. Panta TrioSolar wykorzystuje potężną moc słońca i jest bardzo łatwa w użyciu. Zamontuj na dowolnej ścianie lub w ziemi w kilka sekund. Idealnie przyjazna dla środowiska i bez dodatkowych kosztów. Bez drogiej energii elektrycznej i okablowania. Bardzo czuły czujnik wykrywa ruchy w promieniu siedmiu i pół metra. Teraz siedemdziesiąt cztery wysokiej jakości diody L E D oświetlają swoim niesamowitym blaskiem do stu metrów kwadratowych Twojego ogrodu praktycznie tak jasno jak w dzień. Panta TrioSolar zachwyca swoimi trzema niezależnie wielokierunkowymi panelami świetlnymi. Bez względu na miejsce, w końcu masz światło dokładnie tam, gdzie chcesz. Panta TrioSolar wystarczy tam, gdzie w innym przypadku potrzebne byłyby trzy lub cztery światła. To genialne!
Zainstalowanie go na domu zajęło mi pięć minut i pięć sekund na podwórku. Teraz wszystkie miejsca, w których potrzebuję automatycznego jasnego światła, są bezpieczne. Genialne.
Panta TrioSolar świeci tak długo, jak tego potrzebujesz. Posiada również tryb bezpieczeństwa, a także tryb powrotu do domu. W trybie bezpieczeństwa Panta TrioSolar włącza się ze stuprocentową jasnością przy każdym ruchu i wyłącza się po trzydziestu sekundach braku ruchu. W wygodnym trybie powrotu do domu Panta TrioSolar włącza się ze stuprocentową jasnością przy każdym ruchu i przyciemnia do komfortowego oświetlenia nastrojowego po trzydziestu sekundach. Pozostaje włączony przez pięć minut, a następnie Panta TrioSolar ponownie automatycznie się wyłącza. Nie będziesz musiał o niczym myśleć. Dodatkowo wbudowany czujnik światła dziennego zapewnia maksymalną efektywność energetyczną, ponieważ światło świeci się tylko wtedy, gdy jest ciemno. Panta TrioSolar dostarcza darmowe światło rok po roku i kosztuje zero przecinek zero zero złotych. Najwyższej jakości panel słoneczny zamienia światło słoneczne w energię w ciągu dnia, a wbudowany akumulator przechowuje ją do użycia w nocy.
Wracasz do domu ze swoimi dziećmi w ciemności, wysiadasz z samochodu i wtedy automatycznie czeka na ciebie jasne światło. Od razu czujesz się bezpieczniej.
Wenn es draußen so dunkel ist, hat man immer ein eigenartiges Gefühl.
Kiedy na zewnątrz jest tak ciemno, zawsze masz to dziwne uczucie.
Panta Trio Solar gehst du raus und alles ist automatisch hell.
Z Panta TrioSolar wszystko automatycznie staje się jasno oświetlone.
Ich fühle mich einfach sicherer.
A teraz pokażemy Ci ogromną moc oświetlenia Panta TrioSolar podczas testu efektywności. Po lewej widać standardowe oświetlenie słoneczne, a po prawej widać Panta TrioSolar. Nasz dron ujawni prawdę z góry. Zobacz tę moc oświetlenia. Porównanie wyjaśnia sprawę. Panta TrioSolar niepokonanym mistrzem oświetlenia. Posuniemy się jeszcze dalej. To, co teraz zobaczysz, jest absolutnie niesamowite. Zainstalowaliśmy Panta TrioSolar na słupku od bramki. Dron już się podnosi, a my pokażemy Ci całą okolicę z lotu ptaka. Spójrz na to. Panta TrioSolar oświetla prawie połowę boiska piłkarskiego bez elektryczności, bez żadnych kabli, ale z niewiarygodnie mocną jasnością sześciuset lumenów. Panta TrioSolar wystarczy tam, gdzie w innym przypadku potrzebne byłyby trzy lub cztery światła. To genialne!
Mamy naprawdę duże podwórko.
Wir haben einen richtig großen Garten.
Nie można było wszędzie mieć światła.
Es war unmöglich, den überall zu beleuchten.
To byłoby zbyt drogie.
Das wäre unbezahlbar gewesen.
Teraz jest po prostu idealnie.
Jetzt ist es schon perfekt. Gehst raus und alles wird hell.
Wychodzisz na zewnątrz i wszystko jest jasno oświetlone.
Da fühlst du dich in der Nacht einfach sicherer.
Und wir haben überhaupt keine Stromkosten.
I nic to nas nie kosztuje.
To fantastyczne.
Koniec z drogim okablowaniem lub bateriami. Koniec z płaceniem pięciuset złotych za prąd. Raz zainstalowana Panta TrioSolar zawsze będzie samowystarczalna. Od teraz najjaśniejsze światło dostajesz za darmo tam, gdzie go potrzebujesz. Z Panta TrioSolar.
Zadzwoń od razu i zamów Panta TrioSolar, potężną, wielofunkcyjną lampę, która zapewnia nieskończoną ilość darmowego światła przez lata. Z wygodną dostawą do Twojego domu w okazyjnej cenie otrzymasz w pełni wyposażoną Panta TrioSolar i trzy niezależnie regulowane panele świetlne, aby zapewnić maksymalne oświetlenie tam, gdzie chcesz. Ultraświetlną moc siedemdziesięciu czterech diod L E D i sześciuset lumenów oświetlisz powierzchnię do stu metrów kwadratowych. Wysokiej jakości silikonowy panel słoneczny do super szybkiego ładowania w ciągu dnia. Czujnik ruchu i zasięg działania do siedmiu i pół metra. Tryb bezpieczeństwa i tryb powrotu do domu automatycznie wyłącza się, gdy nie ma ruchu. Oraz wyjątkowo energooszczędny czujnik światła dziennego. Panta TrioSolar to wysokiej jakości, odporna na warunki pogodowe i wytrzymała lampa solarna. Upał, deszcz, śnieg i mróz nie stanowią problemu. Otrzymasz także elementy montażowe i wygodny kołek do podłoża gratis. Pomyśl o tym. Zwykłe oświetlenie zewnętrzne wymaga pracochłonnej instalacji i jest drogie, a do tego musisz płacić za bieżące koszty energii elektrycznej lub baterii. Z łatwością zapłacisz tysiąc złotych albo więcej. Ale Panta TrioSolar jest łatwa w instalacji, działa rok po roku bez ponoszenia żadnych dodatkowych kosztów. Więc nie czekaj dłużej, zafunduj sobie najlepszą wielofunkcyjną lampę solarną i wreszcie zapewnij swojemu domowi zapierające dech w piersiach jasne światło i więcej bezpieczeństwa. Wygodnie złóż zamówienie online na w w w kropka t v okazje kropka p l. Nasi konsultanci czekają na Ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Z przyjemnością doradzą i przyjmą Twoje zamówienie.